W dzisiejszym odcinku graliśmy w Bedwarsy, ale łóżko ożyło. Naprawdę chodziło za mną i dawało mi różne moce. Tak więc jeżeli chciałbyś, żeby twoje łóżko na Bedwarsach ożyło, to zostaw łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Siema, dzisiaj jesteśmy sobie oczywiście na Bedwarsach na A C M C, słuchajcie, z panem Wieśniakiem, sklepem. Czemu jest do mnie odwrócony pleca?
Ja jestem, no, ja jestem.
O! A no właśnie! Widzowie, zapomniałbym, jest ze mną Zenciak, czekajcie, bo y, Zenciak, gdzie ty jesteś?
Cześć.
Nie widzę cię, halo, nie widzę cię.
Ja jestem obok ciebie.
Gdzie, gdzie jesteś obok mnie? Czekaj, bo nie...
No, obok ciebie, no tutaj jakbyś poszedł prosto. Ja jestem przy, przy tym.
No idę prosto, czekaj, no. Idę prosto.
No, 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 poczekaj, nie ruszaj się, nie ruszaj się. Za tobą jestem, dokładnie za tobą.
No nie... <laughs> Jak za mną? No nie widzę cię, stary, gdzie ty jesteś?
Nie ruszaj się, przestań, nie ruszaj się.
No, <laughs> co, co jest?
Jestem za tobą. O, ja jestem, nie, nie, no jestem przed tobą. Patrzysz, patrzysz na mnie, stary.
To...
W tym momencie, w tym momencie patrzysz na mnie yy, i mogę ci to udowodnić, mój drogi.
Nie, nie, nie. Gdzie ty je... Czekaj, ty jesteś gdzieś na dole?
Mogę ci to udowodnić, no tak.
Nie, co ty, co to? Ej, co to było? Coś mnie uderzyło! Co się...
Yy, no, no to ja właśnie.
Jak ty mnie uderzyłeś? To...
Ja jestem generalnie łóżkiem. Yy, możesz się na mnie położyć, jak chcesz.
Nie... Co? Jak ty się stałeś łóżkiem? Jak ty się stałeś łóżkiem niby? Na Bedwarsach? Wy ty wy?
Tak, jestem łóżkiem i generalnie musisz mnie bronić, żeby mnie nikt nie zabił, bo będzie lipa.
Co? Ale... Nie, dobra, ale czekaj, ale czekaj, ale jak ty jesteś łóżkiem? Mogę cię zniszczyć? Ej, to cię boli?
Normalnie, no bo... No właśnie zabolało.
Eee...
<laughs> Właśnie zabolało!
Eee, ale... Ale nie, poważnie, jak... udowodnij mi, że jesteś łóżkiem, bo ci nie wierzę, stary, nie?
Już się udowadnia, poczekaj, bo, bo przez przypadek jak mnie uderzyłeś, to coś się tam stało. Nieważne, nieważne, już stary, już ci pokazuję.
Ale ty masz jakieś sup... ty masz jakieś supermoce, czy co?
O, tu, tu jestem, tu, tu, czekaj, o, o, tutaj. <laughs> Tu, tu jest, o co ci chodzi?
Co?
No patrz, no.
Eee, eee, co się...
Bunkier. Jest git.
Co się stało? Dlaczego tu jest bunkier? Co to się stało?
No bo słuchaj, generalnie jestem takim, mam, no, mam, jestem łóżkiem, nie, że tak powiem, i mogę robić różne rzeczy, na przykład, nie, mogę robić tak i mogę ci na przykład użyć pioruna, tak.
A! Nie mnie, nie mnie!
<laughs>
Ale co, ty masz jakieś supermoce, stary?
Tak, mam generalnie bardzo dużo tych supermocy, ale dopiero ci pokażę je.
E, jakiś typeczek idę, jakiś typek...
Na przykład teraz, teraz ci nie pokażę, patrz, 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 co robię!
Co się dzieje w tym momencie?
Rozwaliłem typa.
Ty go... <laughs> Nie wierzę, jak ty go rozwaliłeś?
Ale, ale słuchaj, twoim wyzwaniem jest to, żebyś musiał mnie bronić najlepiej, więc może mnie ochronisz jakoś.
A, to... No to może ty mi pomożesz, czekaj, czekaj, ja muszę tam się do niego dostać. E, a ty masz jakieś inne supermoce? Możesz mi dać game moda, stary, czy coś?
Czy ty naprawdę spadłeś?
Spadłem, no spadłem. Ja nie wierzę, ale ty możesz mi dać jakiegoś game moda, czy coś?
Dobra. Game Moda chyba nie mogę ci dać, ale mam na przykład y, fireballę, że mogę, patrz, mogę takie, tak o, tak rzucać.
Lol, jesteś tutaj, co? LOL, ale...
Y, mogę również robić takie coś.
A, co się dzieje? Dlaczego tak wyleciałem?
No, bo to jest, y, to jest podmuch i też mogę ciebie wywalać.
Co się dzieje? Ja...
No, generalnie mogę na przykład użyć podmuchu i on cię strasznie, strasznie cię to daleko wywala, no nie powiem, że nie.
A, dlaczego mnie tak... Co się dzieje?
Y, I generalnie, chodź tutaj, chodź, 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 bo ktoś nas atakuje, chodź, chodź, bo ktoś nas atakuje, stary.
Weź tak nie rób. A, ale nie rób tak.
W tym momencie, działy.
Dobra, jestem, okej. Ej, tu masz typka, tu masz typka, weź go zepchnij, ja nie dam rady.
Spokojnie, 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 mamy bunkier, mamy bunkier, przeżyjemy.
O. A widzę cię, Zenciak, co się dzieje? Ale ty jesteś łóżkiem, serio, ja...
Widzisz mnie?
<laughs> Jesteś łóżkiem, no.
Jak mnie widzisz? Jestem łóżkiem normalnym, o co ci chodzi?
O, dobra, strzelasz go, strzelasz go.
Jak możesz mnie widzieć? Tak, bo ja mogę, mogę rzucać.
Dobrze.
Dobra, słuchaj, mnie widzisz? Ja mogę, ja mogę na chwilę przestać być łóżkiem.
Tak, widzę cię. W sensie jesteś łóżkiem.
Znaczy, no łóżko jest tu, tu i ja mogę być nim, ale mogę też nie być nim, no.
W sensie?
No, w sensie takim, że mogę na przykład, ja patrz, jestem sobie za tobą, a ty tego nie wiem, czy ty to widzisz, czy nie, i mogę na przykład sobie zrobić tak, żeby ciebie rzucić fire, fireball.
Co? Wow, co się dzieje?
Tylko nie chcę, żebyśmy zniszczyli przypadek łóżko, znaczy, czyli mnie, <laughs> bo będzie problem, ale no.
Nie, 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 no. Co się... Dobra, a możesz mi dać jakieś supermoce jeszcze? Tak, Co, co możesz jeszcze robić takiego?
Yy, super moce.
A! Uderzył mnie! Ej, uder- nas broni łóżko, dawaj, broń nas!
Czekaj, bunkier, no! To jest najlepsza opcja.
Dobra, weź, niech tutaj wejdzie i zrób mu, zrób mu podmuch, zrób mu podmuch, stary. Zrób mu podmuch.
Podmuch, nie? Podmuch.
Tak, tak, tak. A! <laughs> Mnie też wywaliło!
Nie zjesz, ale cię też wyrzucam! O, dobra, zginął.
Ja, ale mnie też to...
Ale ty też zginąłeś.
Ta, mnie też to zabiło.
Dobra, o, gdzie ty jesteś?
Idę, idę, jestem, jestem, musiałem się odrodzić, musiałem się odrodzić.
Gdzie ty jesteś? Dobra, dobra, słuchaj. Będziemy bronić, musisz, musisz ty mnie bronić, ja w sumie też ciebie będę bronił, w sumie bardziej chyba ciebie, bo, bo mam lepsze, bo mam, mam lepsze, że tak powiem, moce, e, ale no.
No, wiadomo.
<laughs> Ciekawe do ludzi.
Ja, ale jak ty w ogóle to wytrzasłeś?
E,
W sensie, jak ty się stałeś łóżkiem w ogóle? Bo nie zapytałem, co się stało, dlaczego tak?
jak zostałem łóżkiem, pytasz się mnie.
No, no nie wiem, no.
No po prostu ubrałem, ubrałem na siebie prześcieradło, no, no nie wiem, jak ci to wytłumaczyć, no ciężka sytuacja, no.
<laughs> Ja nie wierzę. Ej, a możesz mi dać jakieś efekty?
Ale...
Na przykład, żebym, nie wiem, szybciej chodził albo coś takiego? Bo...
Eee, właśnie, o mogę, ma, mogę, patrz, masz, łap to, łap to, łap to, czekaj, bo ktoś nas atakuje.
Co? Ej, a mam takie, mam takie pytanie, ty możesz w ogóle schodzić z tym łóżkiem?
Eee, także no. E,
W sensie możesz być mobilnym łóżkiem, czy nie? Czy musisz ty tam stać, bo...
no generalnie mógłbym, mógłbym, ale byś musiał na początku do mnie podejść, jakby mnie podnieść, wiesz, o co chodzi?
Aha, czyli czekaj, ja muszę cię jakoś...
Jakby, kliknij, kliknij prawym na łóżko.
To czekaj, czekaj, zobaczymy. Czekaj. No, po... no klikłem i co?
Albo nie, bo się położysz na mnie, nie, dobra, le, lewym, lewym, lewym.
<laughs> No, klikłem, no.
Plecy, plecy, poczekaj, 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 jest problem.
A! A! Dobra, szybko broń to!
Poczekaj, podmuch, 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 spokojnie, spokojnie.
Wow, dobra, mnie też to za...
Dobra, czekaj, czekaj, gdzie on chce S S-a w ogóle, ten ziomek.
Czekaj, bo mnie też to... O!
A, dobra, jednak nie.
Czekaj, czekaj, ja go muszę tutaj pozałatwić, ja go muszę załatwić, dobra.
Zabij go, zabij go, zabij go, zabij go, zabij go.
Szybko, szybko, szybko.
Ja robię bunkier, ja, ja, ja robię okej, okej.
Dobra, zabiłem. Dobra, i, i co? Czekaj, kliknę cię i pójdziemy razem, tak? Możesz w ogóle...
Tak, tak, tak. Wtedy, będę mógł wtedy jakby za tobą chodzić, dobra.
Dobra, klikłem cię, klikłem cię.
No, a, nie, nie wiem, czy ty mnie widzisz, jakby mam zbroję czy coś.
No chyba... Stoisz chyba tam, w sensie w łóżkiem jesteś.
A, no to dobra. <laughs> No to ja generalnie jestem obok ciebie i możemy, możemy atakować inne, innych tych, tak.
Serio? No to udowodnij, udowodnij, że jesteś przy mnie.
I idź prosto.
Weź tam jakiegoś fireballa rzuć czy coś, to...
Tak, udowadniam.
A, nie tak!
<laughs> Udowadniam.
<laughs> Jak, co ty robisz w ogóle?
Żyłeś?
No przeżyłem.
Dobra.
Dobra, szybko ja...
Chodź, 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 fireballami, fireballami, chodź, chodź, chodź.
Au! O lol, ale ty serio jesteś chodzącym łóżkiem, stary!
Nie, ale, ale nie rozwalają, nie, nie, nie rozwalają tego.
Ja, ty jesteś... Ej, to czekaj, to ja, czekaj, ja muszę ciebie chronić w takim bądź razie, ty musisz chodzić koło...
Tak, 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 musisz mnie grozić, idzie ziomek. Dobra, rozwaliłem go.
Idzie ziomek, dobra, czekaj, czekaj, ja niszczę tutaj łóżko, czy tutaj można zniszczyć łóżko?
Okej.
Czekaj, czekaj, e, to jest biała chyba, białej nie ma, kurczę, dobra.
Okay. Tak, yy, no mam nadzieję. Tylko że jest, jest problem jeden, jest problem jeden, bo jeżeli oni zniszczą tam, tam, tam nasze, te, te, to łóżko, co stoi tak serio, to wtedy jest ripuwa, no.
No. W sensie ty też już za...
<laughs> Że tak powiem.
Ty...
Nagry, ten, pomóż, pomóż!
Co się dzieje, co się... Ej, dobra, uciekaj łóżko!
Jestem obok ciebie! Bigo, bigo, bigo!
Uciekaj łóżko!
Ej, zabije mnie, zabije mnie, zabije mnie!
On nie może cię...
On może mnie bić.
Nie, nie zabiję, nie zabiję, nie zabiję cię!
On mo może mnie bić, zabij go, zabij go!
Ja cię, ja go zabiję! Nie, jedno serduszko!
Zginąłeś, ty debilu!
A ty?
Ja nie wierzę, no. Ja nie, ja żyję jeszcze. Dobra, zabiłem go, zabiłem go.
Aha, ale... No widzisz, ty jesteś chodzące łóżko, to ty, ja chronię ciebie, a ty mnie. <laughs> Co to jest?
No, tak, tak to... Na, na razie to wygląda tak, że ja ciebie bronię. A to ty powinieneś bronić.
Dobra.
Ja, ja nie wiem, jak to jest możliwe, ale zmieniliśmy w ogóle Bedwarsy tak, że to łóżko musi bronić właściciela.
Nie czepię.
Ja naprawdę nie rozumiem tego, nie?
<laughs> E, łóżko, czekaj, chroń cię tutaj, a tutaj dwóch się bije, ja ci, ja tutaj pomogę ci, czekaj, albo pomóż mi, łóżko, jesteś za mną?
Dobra, słuchaj, słuchaj.
Jesteś za mną?
Jest, jest, jestem za tobą cały czas.
Okej, weź mu tam walnij pioruna, jeżeli możesz, jednego.
Yy, jest problem.
E, e, typek.
Jest problem, jest problem, jest problem, jest problem, jest problem. Mam opóźnienia, mam opóźnienia. Mam chwilowe opóźnienia, zaraz będę, zaraz będę.
A co się dzieje? Co się dzieje?
Yy, Musiałem na chwilę wrócić do bazy naszej.
No co, ale co tam łóżko musiałeś zabrać, czy co? Bo jestem sam.
Tak, tak, musiałem, musiałem pod...
Pomocy potrzeb... A!
poduszki. Poczekaj, poczekaj, nie, nie umieraj, poczekaj, ja już, ja już zaraz będę ciebie.
Nie, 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 nie.
Słuchaj, generalnie śmieszy mnie to, śmieszy mnie to najbardziej, że słuchaj, yy, my zmieniliśmy w tym momencie Bedwarsy.
Idę do ciebie, łóżko. Idę, idę. Jak to? W sensie...
Wiesz, wiesz czemu?
Aha, no, no mu.
W ten sposób, że, że to ja jako łóżko muszę ciebie bronić, a ty jesteś właśnie...
<laughs>
Nie wiem, nie wiem, wiesz, o co mi chodzi, czy nie?
Tak, ała, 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 nie bij mnie, ale nie bij mnie.
Dobra. O kurde, o kurde, o kurde, jest problem, jest problem. Nie bijecie, nie bijecie, nie bijecie, nie bijecie. Chodź tu, chodź tu.
No właśnie dednę.
Kurde. Nie, nie zginiesz, nie zginiesz.
No de... Łóżko, łóżko.
No nie, to...
Je pół serduszka, pół serduszka.
Żyjesz! Bunkier! Nie!
No, zabiję się. <laughs> Łóżko. Dobra, łóżko, jesteś, ze, jesteś za mną, bo nie wiem.
Je, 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 jestem, jestem, jestem.
Okej, y, masz polecenie, wal tam y, te kule. Wal kule, żeby ten typek, no tam, w tych niebieskich, morskich.
Gdzie? Do, do tego ziomka?
Tak, a ja podejdę, poczekaj, ale...
Okej.
Dobra, wal szybko.
A to, to już jeszcze nie, czy, czy już?
W sensie, no strzelaj, strzelaj, bo on musi umrzeć, a ja wtedy pod...
Dobra, to, to, ja tylko nawalam do niego.
Dobra, dobra, nawalaj.
Czekaj.
<laughs> Co się dzieje?
A to jest jakaś, o, to jest patka.
Wiesz, że to w ogóle za dwie minuty jest eksplozja łóżek i jeżeli, no wiesz, no lipa by była.
Ty. I co?
<laughs> No, dobra, załatwiłem, dobra, załatwiłem, załatwiłem.
Czyli co, ja wybuchnę? No nie! Tak to nie rób.
Dawaj szybko, wal to, wal, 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 wal.
Załatw, załatw ją!
Wal, pomóż mi.
No walę, no ale ja nie wiem, czy... Dobra, ale ja się boję, że cię zabiję. Dobra, zabiję, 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 zabiję.
Nie, nie, nie. I uwaga.
Łóżko, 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 łóżko je roz...
Dobra, daliśmy radę, jest, wygraliśmy. Tak.
No, gitara. Hejka, widzowie.
Najlepszy team, najlepszy team.